Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu, jak się macie? Wyobraźcie sobie, że przedwczoraj rozgorzała dyskusja na YouTubie dotycząca imienin. Te cholerne imieniny po prostu nie dają mi spokoju. Co chwilę ktoś się czepia, że ich nie powinno być. Nawet jedna pani powiedziała, że pójdzie do kanału, gdzie nie ma takiego błazna, klauna. Klauna, słowo klaun użyła. No trudno, od razu oczywiście Państwo wyskoczyli, że bardzo dziękuję za to, że byliście łaskawi bronić naszej niezawisłości i naszego kanału. Natomiast przyszedł mi pomysł do głowy inny. Jest takie przysłowie, że na pochyłe drzewo to i Salomon nie naleje. Więc znalazłem slalomonowe rozwiązanie, imieniny będą na końcu przez tydzień. Zobaczymy, co się będzie działo, czy cały czas będą aż takie problemy z tymi imieninami. Proszę Państwa, dobra, przechodzimy do rzeczy. Mianowicie, tak jest, sytuacja taka, że w Radio Polskim, oczywiście no ten program ma akurat y, chyba słuchalność na poziomie y, błędu statystycznego, niemniej jednak jest dla dzieci, w niedzielę nazywa się Niebieska Szkatułka i wyobraźcie sobie, że tam jest Ewangelia, no słowo dla dzieci. I jakiś niefortunny redaktor puścił piosenkę Kiedy ranne wstają zorze. Pieśń. Myślę, że wydawało mu się, że to jest bardzo religijna pieśń, ale ta pieśń wyglądała tak, że kiedy ranne wstają zorze, kac dokucza jeszcze gorzej. I tam potem były następne zwrotki tego y, bardzo zabawnego utworu, niekoniecznie dla dzieci. Więc słuchajcie, nie zawsze w odpowiednim opakowaniu jest właściwa treść. Ja za chwilę Państwu, jeżeli Państwo tacy łaskawi, może by ktoś chciał zaistnieć na antenie Polskiego Radia, mam kilka piosenek z bardzo dobrymi tytułami. Właściwie muzyka jest taka sama wszędzie, bo to przecież nieważne. Chodzi o tytuł, żeby się sprzedało. Jeżeli ktoś chce zrobić karierę w Polskim Radio, nie drogo odstąpię.
W imię ojca i syna tatuś poszedł do kasyna, gdzie zaliczył drobną stratę, bo zostawił tam wypłatę. Hejże dzieci, hejże ha, teraz tatuś długi ma. Dzisiaj święta niedziela, tatusia rozwesela, w końcu dobry humor wraca, bo wyleczył piwem kaca. Tatuś zionie niczym smok i tak przez okrągły rok.
Wszyscy święci, wszyscy święci są zajęci, tatuś kręci, bo mamusia wolne miała, do rodziny wyjechała. A gdy tylko ruszył pociąg, on się zajął ciocią. I jeszcze może być drugie zakończenie. Mama wcześniej powróciła i się zrobił kocioł.
No i jeszcze te nieszczęsne imieniny dwudziestego drugiego lutego. Obchodzą je Arystion, Chociebąd, Jakub, Konkordia, Maksymian, Małgorzata, Marold, Marwald, Nikifor, Papiasz, Paschazy, Wiktor i Wrocisław. I serdeczne życzenia dla wszystkich Państwa i całuski, i cmoczek, i do zobaczenia.